Organizacja V Dolnośląskiego Konwentu Regionalnego Osób z Niepełnosprawnościami jest dofinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych będących w dyspozycji Województwa Dolnośląskiego. 19 października 2020 roku to wyjątkowa data dla wszystkich organizacji i instytucji działających na rzecz osób z niepełnosprawnościami. To coroczna okazja do podsumowania wielu przedsięwzięć i poruszania ważnych tematów usprawniających życie wielu osób. Piąty Dolnośląski Konwent Regionalny Osób z Niepełnosprawnościami ze względu na panującą pandemię koronawirusa po raz pierwszy w zupełnie innej formie.
Bardzo długo wahaliśmy się, czy ten konwent może się odbyć w normalnych warunkach. Doszliśmy do wniosku, że jednak będzie to troszkę niebezpieczne, w związku z czym wszyscy mogą dzięki temu obejrzeć, wysłuchać tego, co będzie omawiane na konwencie w internecie, poprzez komputer, poprzez smartfony. W związku z czym zwiększy się też znacząco dostęp do tego wydarzenia, dlatego że każda osoba, nawet w najmniejszym zakątku Dolnego Śląska, będzie mogła się z nami połączyć i poobserwować, wysłuchać, ale co ważne, także wypowiedzieć się na temat danej sprawy.
Tematem tegorocznego spotkania jest dostępny Dolny Śląsk. Skoncentrujemy się na dwóch tematach. Jednym takim bardzo, bardzo bieżącym to będzie wdrażanie ustawy o zapewnieniu dostępności dla osób ze szczególnymi potrzebami, a krócej mówiąc zajmiemy się koordynatorami dostępności, jacy już zostali powołani, bądź też w najbliższych dniach zostaną powołani w urzędach, w samorządach. I drugi temat, bardziej temat na przyszłość, to jest deinstytucjonalizacja usług wspierających osoby z niepełnosprawnościami, ale również seniorów w środowiskach lokalnych. Ta tajemnicza deinstytucjonalizacja to jest po prostu temat dotyczący rozwoju usług różnych, bardzo różnych, bardzo zindywidualizowanych dla osób, które potrzebują takiego wsparcia, ale tam w miejscach, gdzie mieszkają, w środowiskach, w których na co dzień funkcjonują.
Dolnośląski Konwent Osób z Niepełnosprawnościami jest bardzo ważną imprezą na Dolnym Śląsku, wspieraną przez samorząd województwa dolnośląskiego. W obecnej sytuacji musimy rozmawiać o tym, że te potrzeby nie znikają, one się wręcz zmieniają i narastają w związku z sytuacją epidemiczną w kraju, więc spotykamy się w formule online.
Ale bardzo cenimy sobie to spotkanie i jakby tematy tam poruszane, dlatego że jest to takie miejsce, w którym cały Dolny Śląsk ma prawo głosu w temacie osób i potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Jest to okazja nie tylko do przekazania informacji, możliwości wsparcia organizacji pozarządowych, jak również innych podmiotów działających na rzecz tego środowiska, ale również czerpiemy z tego niesamowite źródło wiedzy, ponieważ dla nas spływa informacja zwrotna, jakie są potrzeby, jakie są oczekiwania osób z niepełnosprawnościami. Oczywiście staramy się w miarę możliwości wykorzystać to, planując strategię naszych działań, nasze plany na najbliższy okres czy na rok następny.
Organizowane przez nas i Fundację Eudaimonia konwenty na stałe wpisały się w krajobraz naszych rozmów o niepełnosprawności na Dolnym Śląsku. Są one w moim odczuciu bardzo ważne z perspektywy organizacji pozarządowych, ale przede wszystkim osób z niepełnosprawnościami, bo także osoby niezrzeszone bardzo często uczestniczą w naszych spotkaniach. Są ważne dlatego, że można się na nich wypowiedzieć, można posłuchać o czymś szczególnym, bo zawsze każdy konwent jest związany z jakąś konkretną tematyką i to jest bardzo dobre, że każdy ma dostęp do tych informacji. To nie jest utajniona konferencja, gdzie spotykamy się w zamkniętym gronie i omawiamy na szczeblu kilku wybranych organizacji problemy, tylko całe środowisko może o tym dyskutować. I to jest chyba największa zaleta tych konwentów. Dodam tylko, że z naszych dolnośląskich konwentów oraz innych, które odbywają się w Polsce w poszczególnych regionach, wnioski i postulaty, które są zbierane, poruszane są i omawiane podczas zbiorowego dużego kongresu organizacji środowisk osób z niepełnosprawnościami w Warszawie.
Musimy przede wszystkim też pamiętać, że wiele osób z niepełnosprawnościami znajduje się w grupie ryzyka, tak, ze względu na różne choroby współistniejące, ale mając doświadczenia z poprzedniego okresu, to był taki okres, że zamykano je, ale jednak dość szybko zaczęła się inicjatywa rozmowy o tym, w jaki sposób wrócić do normalnej działalności. Na tyle, na ile znam środowiska i WTZ-ów, i zakładów aktywności zawodowej, i też w ogóle organizacji, które zajmują się osobami z niepełnosprawnością, będą one dążyły, żeby jak najdłużej i jak najskuteczniej świadczyć tą pomoc dla swoich klientów, którym są osoby z niepełnosprawnościami, mimo trudnej sytuacji, tak? I o tym też będzie, przypuszczam, spora część rozmów na tym konwencie. Dodatkowym takim tematem przewodnim, który jest też niebagatelny, bo przecież COVID nie kończy działalności na rzecz osób z niepełnosprawnościami, tylko ją wręcz stawia nowe wyzwania przed nią, jest sprawa koordynatorów do spraw dostępności, którzy się już pojawiają i pojawili w większości samorządów, zgodnie z wymaganiem ustawą.
I to też jest duże wyzwanie, o którym będziemy rozmawiać.
Na dłuższą metę jest to bardzo trudny okres. Osoby z niepełnosprawnością są spragnione kontaktu, rehabilitacji zawodowej, ale i społecznej, więc z niecierpliwością czekały na moment, kiedy te wszystkie środki bezpieczeństwa zostaną troszeczkę chociaż uwolnione, tak by móc nie tylko zdalnie się kontaktować, ale również wrócić do swojego środowiska, do zakładów aktywności zawodowej, do środowiskowych domów samopomocy, czy do właśnie warsztatów terapii zajęciowej. Przy osobistych kontaktach móc realizować tą rehabilitację, tą aktywizację.
Liczymy na to, że to spotkanie online przyciągnie również osoby, które na co dzień fizycznie nie byłyby w stanie dotrzeć na takie spotkanie. Oczywiście liczymy na to, że również osoby, które do tej pory były bezpośrednio na kolejnych konwentach, również usiądą przed ekranami swoich komputerów.
Paradoksalnie ta cała trudna sytuacja epidemiczna być może spowoduje jeszcze większy zasięg tego konwentu niż był on do tej pory. A nam też bardzo zależy jako środowisku osób z niepełnosprawnościami, ale także wypowiem się w imieniu samorządu województwa, żeby ten głos osób z niepełnosprawnościami, organizacji, samorządów, bo także one będą w tym roku uczestniczyły, do nas docierał, bo tylko wtedy będziemy mogli odpowiadać na faktyczne potrzeby, nie nasze, którym nam się wydaje, że coś można zrobić, tylko na faktyczne potrzeby środowiska. Dlatego z niecierpliwością czekamy na ten konwent i już w najbliższy poniedziałek, 19 października, zapraszamy przed ekrany komputerów, smartfonów. Dodam, że oprócz tego, że na stronie konwentu, na profilu facebookowym będzie transmisja, to my z pewnością na profilu Nie ma barier Dolny Śląsk także udostępnimy to wydarzenie, żeby każdy mógł łatwo do niego dotrzeć.
Na piąty regionalny konwent do Wrocławia zaprasza również wicemarszałek Marcin Krzyżanowski, który ze względu na dodatni test na COVID-a przebywa na kwarantannie.
Szanowni Państwo, przed nami piąty Dolnośląski Kongres poświęcony tematyce osób z niepełnosprawnościami. Odbędzie się on w trybie dostosowanym do obecnej sytuacji, czyli w trybie zdalnym. Zapraszam bardzo serdecznie i bardzo gorąco zachęcam do udziału. Rozpoczynamy 19 października w godzinach między 10 a 14. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa wszystkich zachęcam. Bądźmy w tym dniu razem.
Organizacja V Dolnośląskiego Konwentu Regionalnego Osób z Niepełnosprawnościami jest dofinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych będących w dyspozycji województwa dolnośląskiego.